Siemanko, jestem Błażej, tworzę obrazy w stylu string art. Postaram się dzisiaj odpowiedzieć na pytanie, w jaki sposób wycenić Twoje rękodzieło. Mam nadzieję, że zawarte w tym filmie informacje bazujące na moim doświadczeniu pomogą Ci poprawnie wycenić Twoje rękodzieło po to, aby praca była satysfakcjonująca i umożliwiała przyjmowanie coraz to większej ilości zamówień. Mam taką propozycję, aby omówić tu taki przypadek, gdzie jesteś twórcą, czyli nie stoi przed Tobą konieczność zakupu wszystkich niezbędnych narzędzi, nawet tych podstawowych, takich jak, załóżmy, oprzyjmy się o string art, młotek, pędzle, masz to wszystko i możesz po prostu przystąpić do działania po zakupie podstawowych produktów. Zastanówmy się, jakie podstawowe artykuły będziesz potrzebować, aby stworzyć tego typu obraz. Na pewno będzie to sklejka, nici oraz gwoździe. Więc do kupy mamy tutaj koszt sklejki, koszt nici i koszt gwoździ. Zakładam, że masz już przetestowane te podstawowe i wiesz, jak ich używać. Więc mamy tutaj koszt podstawowych produktów. Czy to wszystko, aby poprawnie skalkulować cenę? Niestety nie, ponieważ aby przygotować taką deskę, potrzebujemy dodatkowych narzędzi i dodatkowych środków, aby godnie prezentowały się one u naszego mecenasa i aby był skłonny za nie zapłacić. Będziemy potrzebować więc w przypadku sklejki na przykład dwie gradacje papieru ściernego, ponieważ po nałożeniu warstwy lakieru, no właśnie kolejny koszt, warstwy lakieru oraz warstwy farby lub bejcy, będzie konieczność przeszlifowania, ponieważ włoski włókna, które są w drewnie naturalnie, podniosą się po nałożeniu i wyschnięciu lakieru. Więc zauważcie, oprócz naszych trzech podstawowych artykułów dochodzi tu już kilka rzeczy, które musimy mieć, które też kosztują, które się zużywają i co jakiś czas musimy kupować. Do tego mamy jeszcze pędzle, którymi nanosimy te środki. Najlepiej mieć kilka sztuk. Jeśli chodzi o środki, których używamy, no to też nie warto, żeby to były najtańsze, ponieważ obraz, który sprzedajemy, zakładamy, że będzie prezentował się u naszego mecenasa latami, więc nie warto oszczędzać i używać najtańszych środków. Oczywiście do testów jak najbardziej. Natomiast obrazy, które wykonujemy dla mecenasów, starajmy się, aby były jak najbardziej kunsztowne, bo tylko to jest gwarancją kolejnych zamówień. Z mojego doświadczenia, czyli wykonanych już ponad 200 obrazów na zamówienie, wiem, że zadowolony klient nie tylko poleci nas następnemu, ale też jest skłonny zamówić w przyszłości kolejne obrazy. I mam właśnie takich seryjnych mecenasów, którzy odzywają się do mnie na przykład co święta lub co jakąś okazję rodzinną, z czego jestem naprawdę dumny, co jest bardzo motywujące i chciałbym, żebyś jak najczęściej doświadczał, doświadczała tego uczucia, bo to piękne uczucie.
Weź również pod uwagę, że musisz mieć pewien arsenał materiałów, na przykład nici, po to, aby sprostać każdemu zamówieniu. A w jaki sposób kalkulować zużytą nić? Są tutaj dwa sposoby. Jeden to taki, żeby robić to na oko i no, mogę powiedzieć, że teraz już po nabraniu dużej ilości doświadczenia zazwyczaj tak jest. Mam bardzo dużo nici, które mam po wcześniejszych projektach i one zaspokajają moje bieżące potrzeby. A jeżeli chcesz nabrać tego doświadczenia, to wystarczy, że przy kilku pierwszych obrazach skalkulujesz to poprzez zważenie kordonka. Cały waży 100 gram, więc jeżeli w moim projekcie zużyję połowę, cały waży 100 gram, kosztuje 20 zł, zużyję połowę, no to zużyłem 10 zł nici tego koloru do mojego obrazu. Więc mniej więcej jestem w stanie połapać, jakie to są ceny, rzędy cen zużywanych nici w naszych obrazach. Musimy tutaj pamiętać także o dodatkowych kosztach, takich jak na przykład drukowanie szablonu. Żeby przygotować szablon, możemy korzystać z programów darmowych, co rekomenduję na początku, nawet tak podstawowych jak PowerPoint, który umożliwia nam skalowanie stron w bardzo prosty sposób. Mogą to być również programy typu PaintNet dla bardziej zaawansowanych, to są darmowe opcje. A jeżeli jesteście operatorami Corela, Photoshopa itp., no to już nie muszę nic więcej tłumaczyć. Wiecie, z jakimi kosztami się to wiąże. Do tego oczywiście eksploatacja drukarki, kartki, żeby mieć na czym drukować, komputer, jeżeli nie macie, no to musicie też kupić. Jak widzicie, aby tworzyć i prawidłowo kalkulować, trzeba tu wziąć pod uwagę bardzo dużo rzeczy. Natomiast nie przejmujcie się, w większości to są jednorazowe, duże wydatki, które najlepiej robić etapami. W moim przypadku pierwsze 3 zamówienia na obrazy sfinansowały wiertarkę, która potem była bardzo pomocna w każdym kolejnym projekcie. No i co najważniejsze, weźcie pod uwagę, że trzeba trochę na początku zainwestować, więc to nie jest firma produkcyjna, gdzie każdy obraz będzie nam precyzyjnie amortyzował poniesione koszty. Musimy to najlepiej w jakiś sposób zryczałtować. Na przykład oprócz surowców dodajemy na przykład 20-30 zł ryczałtu na te rzeczy, które są płatne, a do tego dokładamy ostatni składnik, który jest według mnie najważniejszy, czyli w jaki sposób wyceniamy swoją pracę. Możesz ją wyceniać zgodnie z najniższą krajową, ze średnią krajową lub z zarobkami milionerów. Jeżeli znajdziesz klientów na swoje obrazy, które będą kosztowały tysiące złotych, to serdecznie Ci gratuluję. Przygotuj się jednak, że na początku, nie mając doświadczenia, prezentując obrazy powiedzmy dobrej jakości, ale jeszcze nie znakomitej, musimy liczyć się z tym, żeby cena była dostępna dla jak największej ilości osób. A jest to o tyle trudne zadanie, że rękodzieło nie jest dla każdego. Nie każdy lubi rękodzieło, nie każdy szanuje rękodzieło. Ja osobiście nie spotkałem się nigdy z takim przypadkiem, że ktoś nie szanował mojej pracy, natomiast spotkałem się na grupach z opiniami, że ktoś na przykład sugerował, usłyszawszy cenę, że to za dużo, to słuchaj, ja Ci kupię nici, deskę i gwoździe, a Ty mi to tylko wypleć. Tylko to tylko wypleć to jest tak naprawdę cały ten core i główna składowa ceny, bo bazujemy tutaj na doświadczeniu, tylko doświadczenie jest w stanie nam umożliwić wykonanie obrazu, który będzie cieszył oko, który będzie przestrzenny, który po prostu spowoduje, że klient patrząc na niego zrobi jedno wielkie wow. Czasem ustalenie tego, co ma być na obrazie, zajmuje nawet godzinę. Pracę CITO zawsze wyceniajmy prawidłowo, czyli znacznie wyżej niż standardowo byśmy to zrobili, ponieważ liczymy się z tym, że zarwiemy jedną, dwie, trzy nocki, nie będziemy normalnie funkcjonować przez jakiś czas, będziemy się z naszym dzieckiem bawić mniej niż na co dzień, więc to oczywiście musi mieć swoją cenę. No i oczywiście nie pracujmy w rękodziele cały czas na CITO, no bo to jest coś, co wymaga czasu, skupienia i misternej pracy. Uwaga! Pamiętaj również zawsze o skalkulowaniu w cenie obrazu lub dodatkowo kosztów przesyłki. Jeżeli obraz nie jest z opcją odbioru osobistego, to to jest coś, co walnie może podnieść cenę i zaskoczyć klienta, jeżeli nie ustalicie tego wcześniej. Warto więc iść na pocztę lub wejść na stronę InPost, Furgonetka itp. I sprawdzić, jakie są tak naprawdę ceny, aby nie wycenić przesyłki na przykład na 10 zł, która już od kilku lat jest nieaktualna, bo teraz standardowa cena przesyłki paczkomatowej dla zwykłego śmiertelnika, który nie wysyła 200 paczek na kwartał, to jest 15 zł w małym gabarycie. Miejcie więc to na uwadze, starajcie się kalkulować swoje obrazy w taki sposób, aby były one, te ceny z szacunkiem dla Waszej twórczości. Pamiętajcie, że na początku ceny mogą być nie zawsze trafione. Może się zdarzyć, że pierwsze obrazy będą w niższej cenie niż byście sobie życzyli, ale nie martwcie się, ponieważ jeżeli złapiecie konkretnie te ceny, ustalicie mniej więcej za ile chcecie pracować, to jesteście w stanie na podstawie kilku obrazów już wypracować sobie swój cennik. Jest jeszcze ostatni składnik, który musimy wziąć pod uwagę, czyli obecność na marketplace'ach, Allegro, własna strona itp. To są koszty czasem jednorazowe, czasem jak w przypadku Allegro comiesięczne, związane z ilością sprzedaży. Im więcej sprzedaży, tym procentowo są to wyższe kwoty i do tego musimy mieć gdzie to trzymać wszystko. W moim przypadku są to koszty pracowni, które uwzględniam w wycenianiu moich produktów, a także, co najważniejsze, opakowania, bo zależy nam na tym, żeby klient otrzymał swój obraz w eleganckim opakowaniu, aby było ono trwałe, nie zdeformowało się w czasie podróży, aby było prawidłowo zabezpieczone, czyli być może jakiś foliopak, być może jakaś Koperta typu kangurek, gdzie umieszczamy etykietę, wtedy mamy pewność, że etykieta dojedzie razem z paczką do klienta. Jak widzicie, tego wszystkiego robi się naprawdę sporo. Jest dużo rzeczy, które musimy wziąć pod uwagę, ale nie bójcie się. Nawet jeżeli wtopicie na jednym, dwóch obrazach, to każdy z nich będzie Was czegoś uczył. Bardzo ważne, pamiętajcie, aby w przypadku pierwszych zamówień, nieważne czy to obraz, czy świeczka, czy koronkowa praca, pamiętajcie, aby bardzo precyzyjnie łapać czasy Twojej pracy, nawet takie poświęcone na przygotowywanie szablonu. Celowo nie podaję tutaj konkretnych cen, aby nie wprowadzać kontrowersji, ponieważ wiem, że dla osób, które nie tworzą, ceny, które podajesz, będą się wydawały bardzo niskie i jesteś frajerem i w ogóle po co się za to bierzesz, a osoby, które dopiero zaczynają i chciałyby sprzedawać, będą Ci zazdrościć tych cen. I to wszystko. Mam nadzieję, że te informacje okażą się dla Ciebie przydatne. Jeżeli tak, to koniecznie daj mi znać w komentarzu, zasubskrybuj kanał lub polub filmik, to da mi kopa do przygotowywania kolejnych filmików. Możecie również zadawać kolejne pytania. Postaram się odpowiedzieć oczywiście na tyle, na ile pozwala mi doświadczenie i wyobraźnia. Bardzo dziękuję, pozdrawiam. Błażej z kanału Błażej, co ty pleciesz?